Dziennik informacyjny telewizji Dami Legnica codziennie od poniedziałku do piątku. Premierowe wydanie Sieć Vectra godzina siedemnasta dwadzieścia. Telewizja Łużyce godzina osiemnasta dwadzieścia. Serdecznie zapraszamy.
Dzień dobry, Mateusz Bansz, zapraszam na informacje telewizji Dami z Legnicy. A dziś w informacjach: dziecko znalezione w oknie życia oraz nowy rozkład jazdy M P K. W legnickim oknie życia przy ulicy Poselskiej we wtorkowy wieczór pojawiła się kolejna dziewczynka. Dziecko zostało przewiezione do szpitala. Jego stan jest dobry. Dziewczynkę ktoś zostawił w oknie życia przy ulicy Poselskiej około godziny dwudziestej trzydzieści we wtorek. Malucha od razu przetransportowano do Legnickiego Szpitala Wojewódzkiego.
Dziewczynka trafiła istotnie wczoraj wieczorem, jest w bardzo dobrym stanie, dziecko jest bez mała trzykilogramowe, prawdopodobnie ma od, jedne, od jednego do trzech dni. Jest zadbana, na pewno krzywda jej się nie działa. Była ładnie ubrana, na ubrankach miała położoną karteczkę z imieniem Zuzia. Zbadaliśmy ją oczywiście.
Dziecko spędzi teraz około dwóch tygodni na oddziale neonatologicznym.
Teraz czekamy na decyzję sądu rodzinnego. Oczywiście wiadomo, możliwy jest taki scenariusz, że matka, będąc na przykład w szoku poporodowym, to dziecko oddała. Natomiast z naszego doświadczenia, bo kilka już takich przypadków było, było, no rodzice nie zgłaszali się po swoje dziecko, więc w tym momencie decyzja sądu rodzinnego i najprawdopodobniej ta dziewczynka trafi do rodziny zastępczej.
Legnickie Okno Życia funkcjonuje od ośmiu lat. Do tej pory pozostawiono w nim trójkę dzieci. Ostatnio w grudniu ubiegłego roku znaleziono tam również dziewczynkę. Karambol z udziałem autobusu, pięciu samochodów osobowych, ciężarówki, ponad trzydzieści osób poszkodowanych, blisko sto osób ratujących im życie, wozy straży pożarnej, karetki i helikopter. Tak w kilku słowach można opisać ćwiczenia ratownicze, jakie prowadzono na nowo budowanej drodze S trzy w okolicy Legnicy.
W tej chwili widzimy to, co robi żandarmeria wojskowa.
Scenariusz wyglądał naprawdę groźnie. Pościg żandarmerii wojskowej, a w jego wyniku wypadek dwóch osobówek, z czego jedna w płomieniach. Tuż po tym karambol autobusu i pięciu aut osobowych, kilkanaście osób rannych, karetki, wozy strażackie, policja, helikopter. W sumie blisko sto osób biorących udział w akcji ratowniczej na odcinku nieoddanej jeszcze do użytku drogi ekspresowej. Na szczęście to tylko ćwiczenia pod kryptonimem S trzy.
Zaprosiliśmy te służby, które na Na ogół w takich rzeczywistych zdarzeniach i działaniach ratowniczych uczestniczą, a więc jednostki Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczych Straży Pożarnych, Państwowego Ratownictwa Medycznego, Policji, Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. W ćwiczeniach też bierze udział Żandarmeria Wojskowa, no i oczywiście służby zarządcy drogi, czyli Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
Ćwiczenia na drodze S trzy pozwoliły wszystkim służbom przećwiczyć trudności związane z akcją na drogach, do których dostęp jest znacznie utrudniony. Blisko sto osób miało więc okazję sprawdzić, jak zachować się w tak poważnym zdarzeniu drogowym. Wtorkowe ćwiczenia były wieloetapowe.
Druga część ćwiczeń jest w kierunku południowym, w odległości około kilometra stąd. Mogę zdradzić, że tam dojdzie do zderzenia samochodu osobowego z samochodem cysterną. Samochód osobowy w wyniku wypadku przebije barierki i wpadnie do rzeki. Tam będziemy ćwiczyć elementy ratownictwa wysokościowego i ratownictwa chemicznego.
W ćwiczeniach wzięło udział wielu pozorantów. Byli to zarówno uczniowie szkół mundurowych, jak i strażacy ochotnicy, którzy mieli do odegrania określone role.
Będę w Fordzie Escorcie <laughs> od pasażera. Mam dwie otwarte złamanie nóg, także mogę pokazać. O, już ucharakteryzowali mnie. Przy, przytomny.
Pana, zda- Pana zdaniem, jak ważne takie ćwiczenia, warto się poświęcić i, i tutaj trochę poleżeć, po, posyczeć?
Oczywiście, że warto.
Dlaczego?
No bo jak w rzeczywistości się wydarzy taki wypadek, no to będą mogli wiedzieć prowizorycznie, jak wyreagować w takich sytuacjach.
Jaka rola pana, panu przypadła? Może odczytamy?
Yy, moja. Pasażer przód. Otwarte złamanie obu kończyn dolnych, yy, blady, spocony. W trakcie zdarzenia pasażer trzymał stopy na desce rozdzielczej.
A, i czyli troszkę bezpieczeństwa, takiego przestróg dla pasażera.
No dokładnie, no. No oczywiście, no. Na desce się nie trzyma, <laughs> no, także.
Podczas ćwiczeń zaprezentowano nowe bariery linowe oddzielające pasy jezdni na nowo budowanej drodze S trzy, których demontaż jest bardzo szybki. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zamontowała je na całym odcinku S trzy na Dolnym Śląsku z inicjatywy Straży Pożarnej.
W sumie na drodze S pięć, która jest oddana do ruchu w zeszłym roku, i na naszej drodze S trzy na długości prawie stu kilometrów do Bolkowa, to będą czterdzieści cztery przejazdy awaryjne.
Głównym organizatorem ćwiczeń była Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej przy udziale między innymi Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Legnicy i Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Lubinie oraz Ochotniczych Straży. Podczas manewrów wykorzystywano umiejętności i sprzęt specjalistycznej grupy ratownictwa technicznego z Bolesławca.
Od pierwszego maja nastąpią zmiany w rozkładzie jazdy M P K. Zmienią się trasy niektórych linii oraz częstotliwość kursowania autobusów. Zmiany są wprowadzone na podstawie opinii pasażerów.
Ostatnie duże zmiany w rozkładzie jazdy Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji nastąpiły w dwa tysiące trzynastym roku. Na podstawie badań przewoźnik od pierwszego maja wprowadza wiele nowości.
Firma Trako w dwa tysiące szesnastym roku zrobiła badanie napełnień autobusów, czyli mamy praktycznie napełnienia na wszystkich liniach, w określonych godzinach, na wszystkich ciągach komunikacyjnych zrobione. To jest też podstawa do, do tych zmian, które wprowadzamy. Dodatkowo też były robione takie badania marketingowe, gdzie sprawdzano oczekiwania mieszkańców co do funkcjonowania komunikacji.
Na przystankach pojawią się mapki z nową trasą linii. Jedna z najważniejszych zmian dotyczy linii numer sześć, która od pierwszego maja będzie jeździła również w niedzielę i jej trasa zostanie wydłużona.
Jedzie z Iwaszkiewicza po starej trasie do pętli na Grabskiego, natomiast zostaje ona wydłużona od Grabskiego i jej końcową pętlą będzie, będzie pętla przy Schumana na, na Oszonie. Linia ta będzie oczywiście kursowała nową trasą przez, przez nowy most.
Druga zasadnicza korekta dotyczy linii numer dwadzieścia trzy.
Ją, ją wydłużamy tutaj o zjazd ulicy Domejki w prawo w ulicę Chojnowską, później pojedzie Szewczenki i dalej Marynarską. Na Marynarskiej powstały dwa nowe przystanki i dalej przez Asnyka, Plac Łużycki wróci Złotoryjską, Dziennikarską do starej trasy.
Na nowym rozkładzie pojawią się także korekty czasów przejazdów. Dzięki I T S-owi oraz zakończeniu przebudowy Jaworzyńskiej niektóre autobusy szybciej docierają do przystanków, a innym zajmuje to więcej czasu. Wszystkie zmiany można znaleźć na przystankach oraz na stronie internetowej M P K. W internecie będzie także można znaleźć nową mapkę z rozkładem jazdy. Przypomnijmy, że Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji wozi rocznie około trzynastu milionów pasażerów. Prezes spółki liczy na to, że ich liczba się zwiększy dzięki proponowanym zmianom. Inspiracje sztuką japońską w Legnicy. Muzeum Miedzi zaprasza na wystawę poświęconą kulturze japońskiej. Wystawa została przygotowana w oparciu o kolekcję z krakowskiego Muzeum Mangi.
Legnickie Muzeum Miedzi zaprasza na wystawę Inspiracje sztuką japońską, przygotowaną w oparciu o zbiory pochodzące z krakowskiego Muzeum Manga. Zaprezentowane zostały charakterystyczne dla kultury japońskiej drzeworyty, obrazy, porcelana, kimona czy elementy kultury teatru kraju kwitnącej wiśni. Japońskie eksponaty pochodzą z okresu od siedemnastego do dziewiętnastego wieku.
Kimona. Kimona to jest taka ciekawostka, nie prezentuje się w taki sposób, to jest nieprawidłowe prezentowanie kimon, ale chcieliśmy dokładnie pokazać zwiedzającym w całej krasie te kimona, jak one pięknie wyglądają. I proszę sobie wyobrazić, że żeby uszyć takie kimono, to potrzebnych jest aż jedenaście metrów materiału.
Jak wskazuje nazwa wystawy, zobaczyć będziemy mogli również europejskie dzieła inspirowane sztuką japońską, między innymi z okresu Młodej Polski.
Po czym można tę inspirację zobaczyć? Po falistej, zagiętej linii, po asymetryczności, po bardzo takiej wściekłej czasami kolorystyce.
Po dekoracyjności.
Wystawa będzie czynna do szesnastego września.
To już wszystkie informacje na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody i życzę przyjemnego popołudnia. Do widzenia.